Dzień dobry, cześć, witam Was w kolejnym odcinku rozpakówki. Dziś moim gościem, produktem, który przedstawiamy, rozpakowujemy, jest Denon MC7000. Jest to tak naprawdę nowość na polskim rynku, gdyż wczoraj trafił on do oficjalnego dystrybutora w Polsce, dzisiaj do naszego sklepu, stąd jego obecność w naszej rozpakówce. Zatem zobaczmy, co jest w środku i jak wygląda ten sprzęt. Już na pierwszy rzut oka widać, że nie jest to malutki kontroler, tylko <clears throat> przepraszam, dosyć spora maszyna. Denon już od jakiegoś czasu był taki okres, że jeszcze jak były odtwarzacze, próbował ugryźć trochę DJ-skiego tortu i walczył z Pionierem, próbował walczyć z Pionierem o jakby o pierwsze miejsce. Natomiast później długo, długo było nic, no i zaczęły się pojawiać kontrolery 6000, 4000. Ostatnia nowość to MC, tutaj stojący obok MCX 8000, który naprawdę zyskuje bardzo dużą popularność. Tydzień czy 2 tygodnie temu zapowiedź nowych odtwarzaczy od Denona i miksera, gramofonu, które mają się u nas się pojawić wkrótce, a teraz właśnie już trafia do sprzedaży ten oto model MC7000. Zobaczmy, co jest w środku. I tak, co tutaj mamy? Mamy instrukcję obsługi, mamy instrukcję obsługi kontrolera i mamy instrukcję obsługi oprogramowania, gdyż jak podaje producent, dostarcza pełne oprogramowanie Serato DJ. Co jest takiego w tym kontrolerze? No, co? Mamy go oczywiście odpowiednio zabezpieczonego na czas transportu. Z boku zasilacz. No i sam kontroler. Pozwolicie, że ja po prostu ten kartonik tutaj usunę na bok, żebyśmy mieli więcej miejsca. Pyk. I otwieramy kontroler. Kontroler ciężki, nie wiem, nie doczytałem, ile ma kilo, ale tak naprawdę utrzymać w jednym ręku dosyć go ciężko. Co? Na pierwszy rzut oka widzimy, że różni się od MCX 8000 tym, że brakuje tak naprawdę dwóch wyświetlaczy. Przyjrzyjmy mu się bardziej z bliska.
MC7000, nowy kontroler od denondj, o czym warto wspomnieć, pamiętać i co brać pod uwagę, kierując się wyborem tego kontrolera. A więc tak, w pakiecie pełna wersja programu Serato DJ z dodatkowymi trzema pakietami Pitch and Time, Flip oraz Wideo, czyli po zainstalowaniu tego oprogramowania będziemy mogli również grać m.in. z teledysków. O czym warto pamiętać? Od jakiegoś czasu producenci piszą na opakowaniu, że opakowanie w środku, natomiast to nie należy tego brać dosłownie, tylko po prostu oprogramowanie po zarejestrowaniu produktu jest do ściągnięcia ze strony producenta. Kolejna bardzo istotna cecha to to, że w tym kontrolerze że są dwa interfejsy USB, czyli dwóch DJ-ów tak naprawdę może grać jednocześnie, używając dwóch różnych oprogramowań. Pamiętamy o tym, że jest to kontroler MIDI, czyli tak naprawdę kwestia mapy i może on sterować każdym urządzeniem, które jest sterowane za pomocą protokołu MIDI. Może to być muzyka, ale mogą też być światła. Co jeszcze? Kontroler czterokanałowy, oczywiście podzielony na trzy sekcje, czyli sekcja dwóch, sekcja odtwarzaczy, tak, lewy, prawy, prawy, lewy, zależy z której strony się patrzy, sekcja środkowa, czyli sekcja miksera. Przyjrzyjmy się, jak wyglądają, zanim wrócimy do omawiania góry, można powiedzieć, kontrolera, przyjrzyjmy się, jak wyglądają gniazda wejściowe i wyjściowe tego urządzenia. Zacznijmy od panelu, od strony, której stoi DJ, czyli co? Mamy dwa wejścia słuchawkowe na dużego jacka i na małego jacka. Mamy możliwość regulacji krzywej cięcia crossa, tak, tego tutaj. I to jest tak naprawdę wszystko, co mamy na przednim panelu, oprócz oczywiście napisu Denon DJ i modelu MC7000. Zaczynając od lewej strony, tak jak patrzymy, mamy przecinek włącznika prądu, obok gniazdo do zasilacza. Tak jak wspomniałem, dwa wejścia do dwóch kart USB. Gniazdo mikrofonowe pierwsze, jest to gniazdo typu combo, czyli możemy podłączyć i dużego jacka XLR-a, tak, i dużego jacka XLR-a, i gniazdo mikrofonowe drugie, gdzie możemy podłączyć dużego jacka. Następnie mamy cztery kanały, tak jak wspomniałem, czterokanałowy kontroler, dwa kanały z możliwością przełączenia line phono, czyli podłączenia gramofonów. Jeżeli gramofon potrzebuje uziemnienia, oczywiście mamy możliwość uziemnienia gramofonu. Dwa środkowe kanały Typowe liniowe, wszystkie wejścia oczywiście po RCA, czyli tak zwanym popularnie cinchu. Kolejnie mamy dwa wyjścia na odsłuch, czyli tak zwany bot po XLR-ze, dwa główne mastery po XLR-ze, czyli master symetryczny, dwa mastery niesymetryczne po RCA, czyli małym jacku oraz możliwość przełączenia stereo mono. Tutaj z boku mamy taki mały otworek. Jest to specjalny otwór, do którego można wpiąć zabezpieczenie, gdy na przykład gramy na jakichś targach czy na jakiejś imprezie, gdzie jakby oddalamy się i kręci się trochę ludzi i może się okazać, że w momencie, gdy muzyka nie gra, możemy stracić ten kontroler. Zobaczmy, wróćmy do widoku z góry. Patrząc na kontroler, tak naprawdę widzimy trzy sekcje główne, dwie praktycznie identyczne, czyli lewa, prawa jest to sekcja odtwarzania i oczywiście środkowa sekcja miksu, czyli mikser czterokanałowy, tak jak już wcześniej wspomniałem. Po prawej i lewej stronie na skraju u góry mamy regulację mikrofonów, tak jak wcześniej wspomniałem, dwa mikrofony możemy podłączyć do tego kontrolera. Co dalej? Sekcje odtwarzania są podzielone tak naprawdę na, jakby można powiedzieć, na podgrupy, czyli mamy oczywiście FX, czyli sekcja efektów, sekcja padów, sekcja tutaj po lewej, właściwie tak od środka po lewej, tu od prawej, jest to sekcja ładowania i odtwarzania. Główny punkt to tak naprawdę sześciocalowy jog dookoła z podświetleniem sygnalizującym, w którym momencie tak naprawdę jesteśmy. Oczywiście to, co do czego przyzwyczaił nas Denon, to pitch na przyciskach i na suwaku po jednej i po drugiej stronie. W środku mikser z trójpoziomową korekcją, gain oczywiście, przełączniki kanałów, co jeszcze, filtry dodatkowo na każdym z wyjść. Myślę, że to tak pokrótce, dokładnie nie będę opowiadał tego kontrolera, gdyż jest to rozpakówka, czyli pierwsze wrażenie. Podsumowując, nowy kontroler od denondj MC7000, na co warto zwrócić uwagę, kierując się wyborem. Podstawowa sprawa to to, że dwie karty USB, czyli możliwość grania dwóch DJ-ów z jednego kontrolera, z dwóch oprogramowań. Kolejna kwestia to pełna wersja Serato z trzema rozszerzeniami. Możemy grać również z wideo. Duże sześciocalowe jogi, czterokanałowy mikser, funkcje padów. Tak naprawdę wszystko, co potrzebuje DJ. Ja wam, no, jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że to, do czego nas tak naprawdę przyzwyczaił Denon, solidne wykonanie. I co? Ja Wam dziękuję, zapraszam na kolejne rozpakówki i do zobaczenia. Cześć!